Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w ostatnim odcinku z Rome Total War Alexander. W poprzednim materiale udało nam się zlikwidować frakcję Persów, co było dla mnie dużym zaskoczeniem. Mamy teraz do przejęcia dwie rebelianckie prowincje, a także musimy zniszczyć do końca barbarzyńców oraz dostać się do ich miejscowości, do ich stolicy, która wciąż nie wiem gdzie się znajduje, ale to jest tylko już kwestia czasu, nim ją odszukamy. Na sam początek może byśmy rozdzielili nieco Aleksandra od moich głównych sił. Ja wolałbym, żeby nasz głównodowodzący udał się teraz na to skrzydło, natomiast to wszystko może zostać przejęte przez tego członka rodziny i niech on rozpocznie swój marsz w głąb tych terenów. Widzę, że trochę to zajmie, ale mamy jak najbardziej 5-6 tur, żeby tam dotrzeć. Natomiast jeżeli chodzi o te jednostki, no to może część z nich byśmy zaangażowali do walki u boku tego generała oraz coś także chyba wyślemy w stronę Aleksandra. Niech zabierze te jednostki jazdy, weźmiemy sobie także generalską straż przyboczną, natomiast reszta tych wojowników może pozostać na tych pozycjach. Jeszcze tylko ewentualnie moglibyśmy z czasem odebrać tych jeźdźców. Natomiast jeżeli chodzi o tych wojowników, no to niech mi utrzymują porządek w Nisie. Tutaj zauważyłem teraz dopiero jakąś dachajską flotę, aczkolwiek chyba nie będziemy nią w ogóle się przejmować. I tak ogólnie jesteśmy gotowi na to, żeby przejść do kolejnej tury. Domyślam się, że tamta armia barbarzyńców będzie chyba chciała się wycofywać cały czas do swojej stolicy. Ewidentnie tam się kierują. Nowy kandydat do adopcji, no może sobie poczekam na kogoś innego. Znowu pojawiła się jakaś burza na morzu, w pobliżu Halikarnasu pewnie, co? Oczywiście, że tak. A to oznacza, że flotę musimy sobie ponownie odbudować. Zobaczmy jeszcze pozostałe raporty. Sprawozdanie z przebiegu tury. Nowy członek rodziny, a także dwaj nowi członkowie świty. No, dynastia naprawdę fajnie się rozrosła. Nowi falangiści, a także jeszcze świeże konstrukcje. Zobaczmy, co możemy wybudować. W naszej stolicy nic nie powstanie w obecnym czasie. Tutaj byśmy poprawili zadowolenie. Jeżeli chodzi o Spartę, no to tylko zostały nam do wzniesienia koszary miejskie. W miejscowości pod tytułem Hatra możemy zbudować nowe łaźnie publiczne. W Suzie poproszę o płodozmian. Persepolis natomiast niech wzniesie nową kanalizację.
Tutaj możemy poprawić handel morski. Widzę, że także dostaliśmy w końcu te cenne brukowane drogi. No to może byśmy jeszcze pobudowali jakieś kopalnie. W tym przypadku także farmy oraz targowisko. I w końcu chyba opanowaliśmy już na dobre porządek publiczny w przypadku tej miejscowości. No to może niech powstaną jakieś mury z tej oto okazji. Myślę, że chyba możemy maszerować tymi siłami, tylko tak jeszcze biję się z myślami, którą dokładnie stroną się wybrać, ale chyba tak z tego co patrzę, przez tą rzekę nie można przejść. A więc muszę wchodzić mimo wszystko od tej strony. No dobra, nie ma problemu. Ruszaj do przodu, Aleksander, zabieraj jednostki jazdy i także kieruj się w stronę Baktrii. I samo to duże miasto możemy już zdejmować w tej chwili. Jeszcze tylko dorzucimy te posiłki i może dam im sprzęt oblężniczy i dopiero w następnej turze zaatakujemy. Nie ma jakiegoś większego problemu. I nawet bym się wzmocnił pod kątem tych posiłków w formie najemników, którzy się pojawili. Tylko pytanie, czy dla nich w ogóle znajdzie się miejsce. Albo ja bym ich zwerbował dopiero w następnej turze. Po tym, gdy przejmiemy sobie tą miejscowość, świeżi wojownicy będą przydatni do tego, żeby zdobyć następną dużą miejscowość. Mamy także chyba tą osadę indyjską, ale co ciekawe nie ma tutaj tych charakterystycznych wojowników, bo pamiętam właśnie, że frakcja indyjska w bitwie gracza chociażby miała takich nietypowych wojowników i tutaj mamy chyba też świątynię taką typowo perską. Populacji mnóstwo, ale tam wejść nie można, jak już zdążyłem się zorientować w ostatnim filmie. Wprowadzamy także kolejnych szpiegów na ich tereny, no i ten chyba jako pierwszy zobaczy wrogą osadę. O proszę, a co to takiego? Jeszcze jedno duże miasto, duże miasteczko. Czyli wygląda na to, że jeżeli ja przejmę te trzy regiony, no to kampania się zakończy, tak? A nie. Tak, zakończy się. Już myślałem, że obowiązkiem jest przejęcie tego terytorium, ale nie zupełnie. My kontrolujemy już to, co jest istotne. No jeżeli chodzi o ten teren, no to to chyba jest Baktria, jeżeli dobrze interpretuję. Tutaj są dwa terytoria w sumie. No dobra, no to możliwe, że ja nawet tutaj nie dotrę, chociaż wolałbym ich zlikwidować mimo wszystko. I chciałbym pokonać także tą nieprzyjacielską armię.
Rozprawmy się jeszcze z tymi buntownikami. Bezdyskusyjne zwycięstwo. Wracaj do Babilonu. Chciałbym jeszcze poprawić porządek publiczny w Tanais. Obniżmy im podatki i na wszelki wypadek jeszcze sobie najmiemy świeżych wojowników. I tutaj widzę, że znowu się ich trochę namnożyło. Na sam początek zajmijmy się tym gościem. I to będzie twój kolejny cel. Jeszcze raz może to wybierzmy. I w Babilonie na obecną chwilę nie ma też żadnego garnizonu. Jeszcze bym poprawił tą kwestię i rzeczywiście możemy ruszać dalej. No i wygląda na to, że chyba się zatrzymali i będą chcieli może ze mną zawalczyć, co mnie cieszy. Zobaczmy, co jeszcze jest dostępnego do wybudowania. W Isos niech powstanie wspaniała świątynia Zeusa. W miejscowości Tyr łaźnie publiczne niech zostaną zrobione. Jeżeli chodzi o Memphis, no to byśmy wznieśli siedzibę rady. W Amidzie natomiast poproszę o kolejne łaźnie publiczne. Tutaj możemy poprawić infrastrukturę. No i została nam tylko ta oto osada. Niech zostanie stworzona, no może duża świątynia Zeusa. Nowe jednostki możliwe, że także będą przydatne. No i przechodzimy do rzeczy. Zdobądźmy Baktrię, niech zaatakuje ta oto armia. Ile tutaj jest? 20 do 3. Możemy to zrobić już automatem. Pewne zwycięstwo. I populacja musi zostać spacyfikowana. Aleksander Wielki niech rozprawi się jeszcze z tym buntownikiem. Żegnamy. I wygląda na to, że zjawił się tutaj jakiś barbarzyńca. I domyślam się, że chyba ta osada też jest ogólnie broniona. To znaczy zostanie zdobyta przez barbarzyńców i będzie przez nich ochraniana. Myślę, że tą armię możemy skierować już w stronę tego dużego miasta. Zróbmy to od razu. Tylko jeszcze byśmy załatwili sobie te posiłki. Chyba pora wyrzucić tych falangistów. W tym przypadku musimy obniżyć podatki i na pewno trzeba koniecznie stawiać na rozwój zadowolenia. Jeszcze odbudujmy przy okazji tę oto konstrukcję. No i akurat są niezłe możliwości wojskowe w przypadku tej osady. Jeszcze dorzucimy sobie jedną piechotę z czasem. A wracając do tej kwestii, o której wspominałem, no to może wyrzućmy jednego członka rodziny i wprowadźmy dwie jednostki piechoty. I niech ja to zrobię w taki oto sposób.
W porządku. I teraz rozpoczynaj oblężenie, tarany z miejsca i nawet bym ci przesłał jakieś posiłki mimo wszystko. Tylko nie będzie można ich załatwić w nie wiadomo jak dużej ilości, ale mimo wszystko coś znaczącego powinniśmy móc sprowadzić. Niech to będą hoplici, ta wschodnia piechota. I jak teraz to wygląda? 95% to nawet sporo, mógłbym coś więcej wyprowadzić. A więc poproszę o następnych wojowników, no i chyba już doszliśmy do limitu. Dobra, to na razie ja to zostawię, bo zaraz świątynia dojdzie i ten porządek publiczny powinien wyglądać dobrze. Te jednostki piechoty także mają rozpocząć oblężenie. I ruszamy w stronę oczywiście barbarzyńcy. Jeden szpieg na tamto skrzydło, ty będziesz towarzyszył naszym siłom, no i tutaj także możemy wprowadzić agenta. Tak prezentuje się ich stolica, jakaś specjalna świątynia nastawiona na rozwój populacji. A tak pierwotnie zakładałem, że wspomaga rozwój wojskowy. Tego to się nie spodziewałem, sam postanowił na mnie uderzyć. No dobrze, tą bitwę stoczymy oczywiście na standardowym polu walki. Dowódca jest w oddziale piechoty. Może nie być aż tak łatwo go dorwać. Okej, myślę, że możemy nastawić się ściśle na defensywę. Ostatnio ta taktyka okazała się bardzo skuteczna. No i tak widzę, że opuściliśmy trochę pustynne tereny. I miejmy nadzieję, że także na nowej ziemi sobie jak najbardziej z nimi poradzimy. Niech podjadą bliżej. No cóż, trochę jest to dziwne. Jest agresorem, a tak jakoś nie ruszył do natarcia. No to w takim razie ja podejdę trochę moją główną grupą do nich, no i może dzięki temu coś się zmieni. Nadal nic się nie dzieje. Nastawił się na defensywę, mimo iż mnie zaatakował. No to w takim razie ruszamy cały czas w ich stronę. Chociaż tak moje jednostki troszeczkę dziwnie maszerują, ale to już tylko taki szczegół. No tak może teraz to polecenie nie najlepiej wydałem. Możliwe, że z ostatnim było podobnie.
Dobra, niech dojdzie w ten sposób do walki. Zatrzymać się. I tak minimalnie mnie zaskoczyli, ale się też tak zatrzymali przez moment. Bez problemu ich mimo wszystko odeprzemy. Dachowie nie mają praktycznie żadnych szans z falangistami. Już ostatnia bitwa to pokazała, a ta to tylko potwierdzi.
The enemy general flees. Press forward so that the spirit of his army is broken too.
Dołóżmy tą jednostkę piechoty i rzućmy głównodowodzącego do walki. Okej, obróćmy jedne falangi. Niech atakują bez postawy defensywnej. Dostaniecie także wsparcie kawalerzystów, no i będzie ponowny atak od środka. Dlatego nie ruszajmy naszej głównej grupy. Wy do tyłu. I pomóżcie lepiej z tymi. Oj, jakaś ich konnica się przebiła. Zajmijcie się nimi. Tutaj też musimy ruszyć do walki. I może wyciągnijcie broń jednoręczną. Teraz jest potrzebna większa prędkość. Dobra robota, wracać na pozycję w takim razie. Zobaczmy, co jest grane na drugim skrzydle. No, trochę się tych barbarzyńców porobiło. Nasi hoplici chyba przegrali. Tutaj musimy tych obrócić. Wy zaatakujecie wręcz, może wyjątkowo. Dobra robota. Wybijcie ich wszystkich.
Press forward so that the spirit of his army is broken too.
Wy wyciągać broń jednoręczną i także atakować. Dostaniecie pomoc. I tak naprawdę wszyscy mogą już zacząć szturmować. Jeszcze zająć się tamtą konnicą. Wy też dołóżcie coś od siebie. Obrócić proszę jednych włóczników. I tutaj jeszcze jakaś konnica się zapodziała. Okej, teraz możecie na nich uderzyć. Albo niekoniecznie. Chociaż kogoś bym wysłał mimo wszystko za nimi w pościg. Sprowadźmy także konnych miotaczy.
I czy tam posiadam jakąś jednostkę jazdy? Tak, sprzymierzoną jazdę. Niech tam kontynuuje, a wy mieliście się z nimi rozprawić. Troszeczkę wam umknęli. No i akurat trochę tych barbarzyńców chyba zwieje mimo wszystko. Dobra, do tyłu, bo was zatrzymali. Może teraz tych. Głównodowodzący zająć się tą drugą jednostką. No i jeszcze zablokujcie tym drogę. No i wrogi kapitan także jeszcze musi zostać dorwany.
The enemy general.
Znaleźliśmy go. Elegancko.
The enemy army is in flight.
I byłoby na tyle.
Pursue them! Drive them from the battlefield!
Myślę, że ta armia już nie powinna być zagrożeniem. A więc nasz generał odnosi bezdyskusyjne zwycięstwo. No i droga do ich stolicy stoi jak najbardziej otworem. Zobaczmy jeszcze, czy się wzmocniła. No tak odrobinkę. No i chyba wchłonęli tą miejscowość? Nie, oblegają ją na czas. Zaraz zobaczymy, co tam się dokładnie dzieje, bo jestem tego ciekaw. Jest jeszcze dziedzic frakcji. Ma trochę tych wojowników. Raport budowy. W Synopie niech się tam wszystko tworzy. Zaakceptujmy nowe jednostki. Tutaj mamy już Odeon. Jeżeli chodzi o Persepolis, no to może niech to będzie liceum. Akurat chyba czegoś takiego jeszcze nie stawiałem. W tym przypadku poproszę o lepsze stocznie. Tabae jest już targowisko. Tutaj możemy postawić nową kanalizację. W Baktrii widzę, że mi doszło sanktuarium, dlatego teraz ulepszymy je. I to jest wszystko, widzę, co mogłem zrobić. Mamy także raporty dotyczące frakcji i sprawozdanie z przebiegu tury. No dobrze, a więc kontynuuj swoją wędrówkę. Teraz ruszamy w stronę rozbójników i chyba moim celem mimo wszystko będzie stolica oraz zlikwidowanie tej frakcji. Ale uda mi się ich pokonać w całości tylko pod warunkiem, że tego nie zdobędą. A niestety ja tego oblężenia nie mogę raczej powstrzymać. Nie da rady tam dojść w przeciągu dwóch tur nawet. A więc Aleksander niech może dołączy do ataku na tą miejscowość. I chyba sprowadzimy kolejne posiłki. Doszło to sanktuarium, no to mogę wyprowadzić większą ilość wojowników. Oczywiście cały czas tam trzeba najmować tych nowych ludzi. No i chyba możemy zarządzić Atak 7-1. Bezdyskusyjne zwycięstwo. Wchodzimy, wybić ludność, no i mamy ostatnią prowincję do przejęcia, aby wykonać wszystkie istotne założenia. W tym przypadku jeszcze obniżmy im podatki, no i także trzeba postawić następną świątynię. Kolejne sanktuarium Zeusa, niech się tworzy. Jeszcze zobaczmy, co się dzieje bardziej na południu. Tutaj widzę, że nie można już przejść. Ale akurat od tej strony chyba moglibyśmy się tu dostać. Po prostu nie można chyba przejść przez tą wodę. I nie mogę się dostać na to terytorium. Na te całe tereny. Dobra, zabójca niech tam maszeruje, a może by go ciachnął na 6%? I frakcja dzięki temu zniknie z mapy? Kto to wie? Czy są jeszcze jacyś rozbójnicy? No, widzę, że nie kończy się pojawianie ich. No to pożegnajmy jeszcze tego gościa. Ale nie wiem, ilu ja już tych bandytów wymordowałem w tym całym swoim państwie. No naprawdę cały czas nie odpuszczają z tym. I co ciekawe, wciąż jeszcze nie pokonałem tych rozbójników. Ale w ogóle mi nie przyszło do głowy, żeby nawet szykować jakąś armię w ich stronę. Nie chce mi się tam za bardzo maszerować. Ich ganiać po jakichś pustyniach. Na Półwyspie Arabskim. I co, znowu pani doradca pewnie jest niezadowolona z tego, że jestem niby opóźniony. Tak jest, czego innego mogłem się spodziewać. A ci nadal nie zdobyli tej osady. I tutaj mamy jeszcze chyba przywódcę frakcji. A, to nawet jeżeli bym go ciachnął zabójcą, no to przecież nie zlikwiduję frakcji. Bo to był dziedzic, a nie przywódca. Coś mi się pomyliło. Tutaj może niech powstanie nowy Odeon. W Halikarnasie mamy już wszystko zbudowane. W Hatrze poprawimy mury. Tutaj poproszę także o to samo. No i jeszcze zobaczmy pozostałe włości. Tworzy się nowe targowisko. W tym przypadku... O, mury mamy zbudowane. Ciekawie to wygląda, muszę przyznać. Na mapie strategicznej. Nietypowo. Jeszcze jedna świątynia. I to będzie wszystko. Raporty dotyczące frakcji, sprawozdanie z przebiegu tury, no i rekrutacja jednostki zakończona. Aleksander myślę, że może udać się w stronę Indii. A, to jest wrogie terytorium i nie mogę budować wieżyczek strażniczych. No to postawmy taką konstrukcję może na granicy wyjątkowo.
I szpiega jeszcze przestawimy na te tereny. A teraz przejdźmy na północ. Chyba kierujemy się w stronę ich stolicy, mimo wszystko nie będą jej w ogóle ochraniać. A ty spróbuj go załatwić. Wątpię, że to się uda. Ale jakieś prawdopodobieństwo mimo wszystko jest. Natomiast tych rozbójników sobie już chyba całkowicie zignorujemy. Ok, przechodzimy dalej. I Dachowie teraz wchłoną pewnie tą osadę. Nie. A, mają ją. Dobra. Zdobyli ją. Odpowiedni mąż. Podoba mi się, możemy go zaakceptować. Jesteśmy najbogatszą frakcją, ponad 60 tysięcy na naszym koncie. Jeszcze coś pobudujemy. Można w ten sposób wykorzystywać cały czas tą gotówkę. Obniżmy podatki w Sparcie. W miejscowości Tyr niech zrobi się nowa akademia. Tutaj dawajcie Odeon. I w Babilonie wygląda na to, że postawiłem dzielnicę kupców. No to może jeszcze zarządzimy budowę stajni jazdy królewskiej. Akurat przyznaję, że mogłem to zrobić gdzieś od razu, gdy przejąłem Babilon z rąk Persów, bo dzięki temu byśmy mogli wykorzystać tych najpotężniejszych jeźdźców, bo tak naprawdę my chyba ich mieliśmy tylko w formie najemników, których pamiętam, że werbowaliśmy w pobliżu Isos. W Suzie postawmy wspaniałą świątynię. Tutaj mamy brukowane drogi, no to w takim razie niech będzie teraz nowa irygacja. Jeszcze jeden Odeon. Łaźnie publiczne, a także kolejna świątynia. Zobaczmy, jak się prezentuje ich nowa osada. A jest to ta armia, która po prostu weszła. Mimo wszystko jednak ja nie zrezygnuję z ataku na ich stolicę. Ta miejscowość mnie interesuje. Już od dawna ją tutaj próbowałem znaleźć. No i skoro ją zlokalizowaliśmy, no to trzeba to wykorzystać. I może tych panów sobie zignoruję i od razu lecimy w stronę wrogiej osady. No i wygląda na to, że szpieg tym razem zadziałał, no i otworzy mi bramy. Wchłaniając tą miejscowość, kończymy całą kampanię. A więc w tym miejscu jeszcze tylko może byśmy zobaczyli drzewo rodziny, po pierwsze, tak ono się prezentuje. W taki oto sposób zostało zbudowane. I może byśmy jeszcze sobie zrobili pokaz rankingu frakcji. Tak prezentuje się nasza. Jest Persja, która upadła. Dachowie, którzy w pewnym momencie nawet byli lepsi od Persów.
No i są także inni barbarzyńcy, którzy chyba zostali pokonani w przeciągu jednej albo dwóch tur. No i Scytowie, którzy nieco dłużej wytrzymali, do 16, tak konkretnie, jeżeli dobrze to interpretuję. To był też ranking ogólny. Zobaczmy jeszcze ranking sił wojskowych. Tak on się prezentował. Ranking produkcji. Terytorium. Persowie zaczynają z 24. No i są też finanse. No pamiętam właśnie, że Dachowie byli bogatą frakcją. No i od początku oni mają 14 tysięcy, co ciekawe. No jestem akurat tym zaskoczony. Jest też ranking populacji, która została bardzo uszczuplona przez tą całą kampanię, to trzeba przyznać. No i w ogólnym już byliśmy. Jeżeli chodzi o tą serię, no to cóż, chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za to, że ze mną byliście. Myślę, że kampania wyszła naprawdę przyzwoicie. I jeżeli chodzi o następny projekt, no to tym razem postanowiłem, że będzie to niespodzianka, którą mam wam do zaoferowania w czerwcu. W tym miesiącu spotkamy się z nowym projektem typu Let's Play. A teraz wchłaniamy osadę Dachów, kończymy kampanię, no i zobaczmy podsumowanie.
The great empire of Persia is crushed, and its people acknowledge you their ruler. You have matched the achievement of the greatest conqueror the world has ever known, a man whose name echoes throughout history. Having conquered Persia, Alexander continued into India. He smashed King Porus at the Hydaspes River, but his men, exhausted, homesick, and unsettled by their king's bouts of increasingly unbalanced behavior, finally refused to go any further. Despite his fury, Alexander had no choice but to lead his tattered troops down the Indus and then west towards Babylon, where hundreds of his men perished in the Gedrosian desert. Babylon would be the new center of Macedon rule. Further steps would be taken to create an homogeneous culture, and a new fleet would be born to challenge Arabia and Carthage. But none of this was to be. On his return to Babylon, Alexander finally met an opponent against whom all of his courage and skill was useless. He succumbed to a fever, and at the age of 32, the man who rode unscathed from countless battlefields died in his sickbed. Truly, Alexander had earned his epithet, the Great, and in the process attained immortality.